Tajemnice płatnerza.
Hej, Nia, trzymaj się!
Jay, przestań! Dzięki za pomoc, Błękitku. Mam się do was wprowadzić, więc wezmę kilka rzeczy.
No jasne, może ci pomóc.
Nie, nie trzeba.
A, dobra.
Witaj, dziewczynko. Czekaliśmy na ciebie.
Przypominam, że wkroczyliście na teren prywatny, a to wbrew prawu Ninjago, paragraf 13, punkt 2.
O, paragraf 13 mówi, że...
Nie trać głowy! Ha!
Ej, Nia, może potem wybierzemy się na... No nie.
Pudło!
Uch!
Brać ją!
Uch!
Obrót!
Uch! Ha! Trzymaj!
Nia? Ninja Go! Nia, nic ci nie jest? Co się stało?
A nic, hełm upadł mi na podłogę i tyle.
Nie do wiary, pokonała nas dziewczyna!
Ale nikomu się nie przyznajemy.